Ten rok był ciężki, akurat się teraz kończy i ciągle mam w głowie, czy to nie są ostatnie święta z nimi. Synek starszy rozumie, że muszę jechać do lekarza, do szpitala. Podchodzi do mnie, mówi: mama, nie bój się, będzie dobrze, będzie zdrowa. Jest jedyna szansa nierefundowanego jeszcze leku. Nic więcej na świecie już nie wymyśli, mogła żyć. W każdej chwili mogę go zacząć przyjmować. Najgorzej właśnie jak życie ludzkie jest przeliczane na pieniądze, że jeśli nie uzbieram, nie będę miała szansy na wyleczenie, nie będę miała szansy na bycie mamą. Mam na imię Iwona, mam 42 lata, mam dwójkę cudownych dzieci i mam raka. Raka piersi z przerzutami. Jedyną możliwością leczenia jest zakup nierefundowanego leku. Koszt miesięczny to jest ponad 18 tysięcy złotych. Będę wdzięczna Państwu za każdą pomoc, bym mogła żyć, bym mogła się leczyć, bym mogła być mamą, widzieć, jak dzieci rosną, dorastają. Chcę być dla nich i bardzo proszę o wsparcie w tej walce, nierównej walce.